Jego obrót, mój obrót, bum, nie? Druga nóżka. Okay?
Tak, słucham?
Ręce u góry i robimy to na zmianę. Dobra?
Aha, już się zaczynają, tak?
Kopcie na początku troszkę szerzej.
Dobra, to idziemy.
Trochę szerzej, żeby przeciwnik, żeby wyczuwał tą reakcję,
No to walki się zaczynają.
No to chodź, potrwają chyba chwilkę, nie?
wyrabiał sobie ruch.
Nie wiem, Dominika już teraz już.
Później można kopać również, oczywiście tam sytuacja, gdzie on kopie też dużo węziej, ale na początku, żeby sobie wyrabiać tą reakcję.
No ale zróbmy ten wywiad, no przecież właśnie. Powiedz, że przyjdziemy za 5 minut, przecież ile będę z nim gadał.
A potem możemy dodać na przykład do tego, to sensei poprowadzi o powiedzmy kilka tego, nie?
Przecież trochę posparują chyba, nie? Połóż tak. O, może lepiej słuchaj tam.
Bum, i dokładamy na przykład prawy i lewy sierp. I to będziemy robić na bark, nie? Że bum, raz, dwa, nie? Ale ze skrętami. Okay?
Za 5 minut możemy być, bo dopiero rozpoczęliśmy.
Kochani, dobra? Nie robimy, nie? Nie robimy tego w ten sposób, potem, nie?
Czy teraz już lecisz?
Tylko bum, kopłeś i raz, dwa, raz, dwa.
Aha, czyli warto było wszystko nagrać, nie?
Ok?
Dobra, idziemy. Dobra.
Można by było też na głowę i bardzo często blokuje.
Czyli co, idziemy?
Powiedz, że tam się walki zaczęły i zaraz po walkach zejdziemy, nie?
Tak.
Pytaj się, czy możemy stać.
2 minutki, 3 minutki.
Przepraszam, tam się na górze walki zaczęły.
Tak, już. Aha.
Pójdziemy nagrać walki i potem przyjdziemy porozmawiać.
Dobra.
Gdzie jest moja cebulka?